Kłaniam się nisko. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam przepis na wołowinę w 5 smakach z makaronem chow mein. Kuchnię azjatycką kocham przede wszystkim za głębię smaków i prostotę. Bazą tego dania jest oczywiście wołowina oraz makaron chow mein. Makaron chow mein jest to standardowy makaron serwowany w każdej knajpie u Chińczyka. Co do wołowiny, jest tutaj 500 gram i tutaj możecie użyć karkówki. Idealnie się do tego dania nada. Jedna cebula biała, kilka ząbków czosnku, imbir świeży, limonka, a dokładnie to sok z limonki będzie potrzebny, przyprawy, cynamon, kora cynamona oraz anyż. Dodatkowo cukier brązowy, 1/3 szklanki, suszona trawa cytrynowa. Tutaj mamy przyprawę 5 smaków, olej sezamowy oraz będzie jeszcze potrzebny sos sojowy jasny oraz sos rybny. Jeszcze tutaj zapomniałem wspomnieć o koncentracie pomidorowym. Zaczynamy od szatkowania cebuli w pióra. Lecimy z koksem. Czosnek oczywiście można przecisnąć przez praskę, ale jestem zwolennikiem drobnego posiekania. Tak samo zachowam się z imbirem. Na rozgrzaną patelnię wrzucam jedną łyżkę klarowanego masła, a następnie oprószone mąką mięso podsmażę kilka minut z każdej strony. Podsmażone mięso wędruje do garnka. Dodam tutaj jeszcze jedną małą łyżeczkę masła klarowanego i zabieram się za podsmażanie cebuli i resztę składników. Cebula, tak jak wspominałem, poszatkowana w pióra, jedna kora cynamonu, dwie gwiazdki anyżu. Dodam jeszcze kilka kulek ziela angielskiego oraz dwa liście laurowe. Chwilę to wszystko podsmażę i wleci czosnek i imbir.
Po kilku chwilach wlatuje cukier brązowy, który nada słodyczy potrawie oraz pięknego, ciemnego koloru. Na sam koniec należy dodać jeszcze 2 czubate łyżeczki koncentratu pomidorowego. Wszystko jeszcze chwilę podsmażam i wrzucam do mięsa. Tak się powinno prezentować przed wrzuceniem do garnka. Wszystko zalewamy zimną wodą. Wody powinno być tyle, aby zakryła mięso i resztę składników. I lecimy z kolejnymi składnikami. Sos sojowy jasny, około 6 łyżek oraz sos rybny. Dodatkowo dam jedną łyżeczkę suszonej trawy cytrynowej oraz sok z połówki limonki. Nie może oczywiście zabraknąć oleju sezamowego. Doprowadzam wszystko do wrzenia, zmniejszam gaz, tak żeby pyrkał sosik jak rosół niedzielny i gotuję to na wolnym ogniu 3 godziny. Po 3 godzinach sosik się tak prezentuje, wołowina rozpływa się w ustach. Na sam koniec zostaje przygotowanie makaronu. Do wrzącej, osolonej wody wrzucam 3 takie krążki makaronu. Jest to porcja dla dwóch osób i gotuję około 4 minut.
Makaron chow mein przekładam na talerz, nakładam sos i posypuję wszystko czarnym sezamem. Dzięki, że byliście ze mną do końca i zapraszam na kolejne odcinki. Elo!